Jak zimowa, to tak.
Jakieś magazyny.
Ale jak oni chcą rozbudować to jako magazyny.
To dobrze, ja nie lubię.
Jak magazyny.
Czyli te zabudowania są najbliżej, tak?
Tam i tu nas tu rozbudowaliśmy bar i knajpę.
Okej. Dobra, dobra, dobra. Tak, tak, Jak mówi, że dłuższa, to
I nas nie informowali, bo my droga. Za drogą i nas nie informowali.
Ale dobrze, a pan, bo tu pan Dawid jest tutaj właścicielem, tak?
Tak.
Nie tylko, tutaj jeszcze Wiesław.
E, nie, Dawid jest dalej, tu, tu będzie...
Czy oni, czy oni byli informowani?
Oni tak.
Oni tak, bo oni graniczą z działkami.
To dzięki nim my się dowiedzieliśmy.
Nadać głos tej sprawie, żeby sprawa e, miała e, swój pęd, swoje życie, bo e, ja po ostatnim spotkaniu z Państwem stwierdziłem, że było świadome wyciszenie tej sprawy, żeby uzyskać e, zgodę na modernizację i uzyskać ogromne, oczywiście, o, o, ogromne pieniądze, bo Państwo podjęliście jakieś działania i słusznie, ale e, pan inwestor zorientował się, że Państwa działania mogą go zablokować, a on w ten sposób, że wyciszył, e, zrobił krok do przodu.
Na, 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 następ, na następce to
Tak naprawdę w danej chwili krok do tyłu. Przeszła e, projekt inwestycji już nie w skali małego regionu, tylko w skali całego województwa na modernizację i na ogromne pieniądze. Dziś jest problemem to, e, żeby ta, tą inwestycję zatrzymać. Z moich informacji wiem, że są też do tej inwestycji wyznaczone trzy lokalizacje. Prawda to jest, tak? Czyli do końca też nie mamy pewności, czy to będzie ta lokalizacja.
Będzie trzecia.
Jedna jest Wysieka, tak?
Wysieka.
I jedna tu i dlatego te, ja też
A ja myślę, wie pan, ja myślę, że oni w trzech miejscach, jak jakby robili, jak jakby robili, to w trzech miejscach.
Oni, oni mają ziemię jeszcze pod Braniewem.
Ale kto, ale kto im nawet i tą pierwszą projekt i zgodę wydał, jak te praktycznie te silosy ponad trzydzieści lat mają, nie?
Więcej.
I nawet więcej one mają. Jakie one, one są szczelne?
No tak.
To, to bez...
Ferma była oddana w którym roku? W siedemdziesiątym którymś roku ferma była do użytku udana. A jeszcze...
Bynajmniej ja znalazłem w, na podstawie K R S-u, że ten Polfer funkcjonuje od dwa tysiące pierwszego roku. Czyli, czyli tylko rozumiem, że w zakresie bardziej takim gospodarczym, tak? Czyli zboża, e, czy to na nawozy, a tak naprawdę jeżeli chodzi o e, tą kompostownię, to o, od którego roku wiemy?
Maj dwa tysiące piętnasty.
Zaczęli, tak?
No. A my w sierpniu zaczęliśmy pisać pisma.
Aha, no to tak.
Tak, bo już w czerwcu zaczęło to wonieć.
Tak, tak.
Przygotowane z tym, że to nie było, że ja wyrażam zgodę, po prostu było tylko informacyjne.
Informacyjne.
I tam jeśli nie
I tam jest okres taki, że można
Można złożyć.
Aha, tak, tak, że aha, w ten sposób.
Tak, tak.
Ale
Natomiast tylko, że pierwsze te rzeczy, które, które wyszły na samym początku, że My nie byliśmy świadomi, bo nawet machnęliśmy ręką, szczerze mówiąc, bo przychodziły pisma, że on robi jakieś tam, będzie robił sobie nawozy jakieś eko, ekologiczne, użyźniające glebę, że nikt nie myślał,
Nawozy, tak. Użyźniające glebę.
No nikt się nie spodziewał, że tam może z zielonych czy tego by było, no.
że, że to będzie, że to, że to będzie, myśleliśmy, że to będzie robił, nie wiem, z trocin, kory, jakieś liści, <laughs> czegokolwiek, tak? Nawet nie, nie, nie przypuszczaliśmy, dopiero w momencie, kiedy już później nikt nie interweniował, dostał zgodę.
Ty, a Wiesiek, a masz tego?
Pierwszą siłą sprawczą tego wydarzenia, jakby nie było, to na to wygląda, że jest pani wójt.
No.
Pani wójt. Bo ja się doszukiwałem ten dwa tysiące pierwszy rok, ale jeżeli Państwo mówicie, że on prowadził gospodarstwo, to czy, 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 no, to, to, no, normalna kolej rzeczy, zarejestrował się, prowadził gospodarstwo. Jeżeli to jest dwa tysiące piętnasty rok, kadencja pani e, już Gut, tak? Bo dwa tysiące czternastego jest, tak?
Tak.
To pierwsza decyzja wychodzi od pani Gut. Jak to wygląda? On zgłasza się do pani Gut, że chce zrobić taką inwestycję. Pani Gut tak naprawdę e, powinna zrobić, e, powinna przy takiej inwestycji niepewnej e, zrobić e, zawiadomienie do e, R D O S I U. Do R D O S I U z zapytaniem o ocenę oddziaływania na środowisko. Taka być powinna być dla, dla niej komfortowa i bardzo bezpie, bezpie, bezpieczne rozwiązanie. Jeżeli e, pani wójt podjęła decyzję o inwestycji po omacku, no to jest dla niej karygalny błąd, bo ona tak naprawdę, e, tak jak pan, e, nie zdawała sobie sprawy, zlekceważyła, tylko że, że wie pan, pani wójt e, jest na innym poziomie i ona musi sobie zdawać sprawę, jakie mogą być tego konsekwencje, a tak naprawdę e, ma taką możliwość, ma taką możliwość, że przesłać sprawę do R D O S I U, a R D O S I powinien e, zlecić wykonanie raportu.
Dojrzał
Dwa, jeżeli wnioskowała, to my e, mamy prawo do gminy prosić o wgląd w ocenę oddziaływania bezpłatnie. To nie jest tajne, jedynie zależy jak gmina do tego podchodzi, tylko koszty ksero. Możemy zrobić tak, że jeżeli nie będzie dość jasno to przedstawione, można to do radcy prawny na pierwsze skierować, a następnie do W S A Wojewódzkiego Sądu Administracyjnego, który może albo to, jak to wziąć od nowa tą sprawę, sprawdzić, bo jeżeli pani wójt nie wszczęła żadnych działań sprawdzających, to sąd może, widząc szkodę, ewidentne naruszenie prawa, przepisów, wszcząć od nowa, od nowa procedurę sprawdzającą albo całkowicie zakazać. Dalsze działania starostwa, z tego co już wiem, na pewno tutaj już były kwestią jakichś wzajemnych relacji, że nie zamierzali im utrudniać, ale często już jeżeli pierwsza decyzja idzie z gminy pozytywna, to już od nich idzie,
Ale, ale wie pan,
To znaczy tak, bo
idzie raczej automatycznie.
ale, ale my na przykład Kupę pieniędzy i plus kredyty i to władowaliśmy i się tutaj ktoś nam teraz y, smrodzi i automatycznie zamknęliśmy działalność, nie?
Mhm. Pierwsze co, pan dostał pismo, pan nie odpisał, nie wiedział pan, co to będzie, tak? No to, to, to tak, no to logicznie wygląda. Pani wójt, z tego co nam,
Ale, ale, ale,
Co tu strasznie
przed, co nam pani wójt przedstawiała na posiedzeniu w tym, to na to też wychodzi, że też była nieświadoma.
ale, ale, ale tak mo mogła być nieświadoma, bo wie pan, no, żeby było nawet i jak u kolegi, że w piśmie by było, że są te na przykład y, odpady roślinne plus jakieś zwierzęce, to już by człowiek całkiem inaczej też do tego podszedł, nie?
No. Tak, tak.
A tu, a tu były, że te odpady do biodegradalne, nie?
My myśleliśmy, że to jest zwykły jakiś kompostownik po prostu.
Zagadalne. To oni mnie, we, oni mnie wezwali po Bożym Ciele, co opowiadałem.
No to...
To ja tutaj już...
No to gałęzi, liści przywieźli to.
Mm.
Państwa potyczka zaczyna się od e, lipca, czyli tak naprawdę chwilę zaraz po
Tak. Tak. Tak.
No już od czerwca gdzieś to
e,
No od czerwca,
tak.
Lipcu, no, no.
ale to już my z początku nie wiedzieliśmy, skąd to śmierdzi, bo tu by i były i rzepaki, czy coś, no i często człowiek myślał, że to spód, to czy tego jakaś gnojowica, czy coś.
gnojowica czy coś.
Ale jak to zaczęło coraz bardziej intensywnie śmierdzieć, no to
To w zasadzie my dzięki tutaj sąsiadom się dowiedzieliśmy.
i
Aha, że...
W zasadzie i wtedy zaczęliśmy
zaczęliśmy, i zaczęliśmy.
Ja myślę, że przy takiej inwestycji to, to wiele osób powinno być powiadomionych, nie tylko my.
monitorować. My, my zaczęliśmy być powiadomiani,
No to, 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 to jest cała gmina, bo to jest problem
No tak,
no.
No.
społeczny, tak, tak, tak.
tutaj blisko miejscowość.
Ale dopiero dalej.
My w tej chwili dostajemy pisma, tak? W tej chwili.
No ale to jak się zaczął szum, tak?
Jak, ale to już, tak, jak się zaczął szum, wcześniej absolutnie o niczym nie byliśmy informowani.
Ale oni tylko w nocy przywozili, z rana, w nocy tak.
I ja mówię tak, że dzięki uprzejmości tutaj sąsiadów się dowiedzieliśmy.
Oni dzień tematem nie, nie, nie.
Ale to, to tak było od samego początku?
Oni przywozili tak w nocy, samego rana, albo tak, tak.
Nie, po prostu na, na początku to po prostu było
Tak.
Ale,
takie bezczelne, bezczelne wożenie, dopóki nie było jakiejś reakcji.
ale wie pan, no, ale nie, ale z, po, z początku oni jedną ciężarówkę na jakiś czas przywozili, ale jak się później rozbujali, to trzy, cztery tiry
Ale...
By, był smród na początku, później go nie było.
yy, przy, przyjeżdża, przejeżdżały kurę w ciągu tygodnia. I ja się dziwię, na przykład skąd jak to taka masa, ponad dwadzieścia trzy ton i taki zbiornik, on gdzieś to utrzymał.
Mhm.
To mogło być, że nawet dobrze nie było przerobione i już na pola były yy,
No na pewno, no
Ale to
wyrzucone, nie?
to musi być trzy miesiące
wiecie, Państwo, dlaczego mam takie pytanie? Czy e, te odpady poubojowe, prawdopodobnie poubojowe, bo odpady poubojowe, bo nie mamy stuprocentowej pewności, czy e, w zamyśle inwestora już był od razu e, nimi gospodarowanie, czy to wyszło w trakcie, czy z początku na, faktycznie były przywożone e, odpady
Nie,
Podejrzewam, że wie
zielone?
że od razu.
pan co, gdyby, gdyby były poubojowe, to by nie dostał od razu takiej decyzji. W gminie by nie dostał, my byśmy się nie zgodzili.
No dokładnie.
Prawdopodobnie było to robione, że na co innego jest pozwolenie, a na co
A co
A później,
innego
innego
a później,
jest to
A, czyli,
innego przy...
a później mógł, a później na, na
czyli, czyli celo, celo, celowość on już miał od razu określoną, w jakim celu, tak?
Tak podejrzewamy, tak podejrzewamy.
Czyli prawdopodobnie już pierwsze samochody już były poubojowe.
Myślę, myślę, że, myślę, że jeśli by było poubojowe, to podejrzewam, że więcej zgód trzeba by było właśnie sanepidy i tak dalej, i tak dalej.
Ale wie pan, zaczął się, zaczął, <clears throat> kiedyś jak się zaczął szum,
Nie w takich warunkach.
Jeszcze nie wykluczone, że te całe zbiorniki, całe te silosy Może właśnie przez, przez to, że miały być składowane tylko odpady jakieś roślinne, niewykluczone, że one nie musiały być szczelne.
Tak.
Bo gdyby były powójowe, to prawdopodobnie musiały być szczelne. Tamte zbiorniki to są po prostu, to są dziury wykopane w ziemi.
Ale ty, ale, ale ty,
Jak to szybko zostało załatwione, bo w, w, w przypadku państwa to trwało to dwa lata, tak?
tak.
Wiem, że, wiem, że to chyba pierwsze pismo jakoś, jakoś tak jesienią, późną jesienią, może zimą.
I na przykład... Aha.
To był taki okres martwy trochę, więc dostaliśmy pismo, no, no
Mhm.
To by
wiadomo, no nie, jeśli,
To
czternasty rok, jak to.
jeśli to jest,
już byłby
To
jeśli,
czternasty rok w takim razie.
czternasty rok by był, jak tak.
tak, jedynie jest to wykluczone, że pierwsze pismo odnośnie, że gmina nas powiadomiła, że, że wpłynęło o, o takim zagospodarowania.
No jakimś półrocznym wyprzedzeniem. No tak, ale w porównaniu taka inwestycja, a taka to jest pół roku, a państwo robicie dwa, dwa, dwa lata trwa.
Natomiast to,
E, z tego co pamiętam, jak ostatnio rozmawialiśmy, to państwo coś wspominaliście o jakimś cieku wodnym niedaleko stąd i też o stacji uzdatniania wody. Tak?
No to stacja uzdatniania wody to jest w, w centrum praktycznie Bezled.
to nie, niedaleko jest.
A jak źródła wody są powiązane, to nikt nie wie.
Tak, nikt tego nie wie.
A, a tym bardziej.
No mi powiedział y, z ochrony środowiska, z, jak ja już ja y,
Badaliście wodę?
No, no miesiąc temu.
awanturowałam się wręcz, tak, jak podczas spotkania. I informowałam cały czas, że, że ich działanie, my nie mamy nic przeciwko temu, żeby każdy zarabiał, tylko że ich działanie przyczynia się do tego, że my się uwsteczniamy, tak, a wręcz w ogóle grozi nam bank, bankructwo.
To się w tej chwili stało.
A no i, i tłumaczyłam, że, że ochrona środowiska, że, że te cieki wodne i to wszystko, to powiedziano mi, że tutaj jest tak, taka gleba, że na pewno te odpady nie zaszkodzą, tak?
Mhm.
One nie wsiągną gdzieś tam, bo tu jest taka struktura gleby, że, że to nie grozi na pewno zanieczyszczeniem. Nie?
A powiedzcie Państwo, kiedy wasza taka potyczka formalna się zaczęła? Bo coś Pan wspominał, że z początku jak indywidualnie się odzywaliście, to byliście lekceważeni, tak? Że w ogóle nie byliście brani pod uwagę, mimo
To znaczy
Nie, to się nie,
tego...
dostawaliśmy
nie.
Były kontrole.
odpowiedzi.
My, my z gminy, jak my napisaliśmy z gminy, to później gmina nam odpisała, że wszystko jest zgodnie z prawem, pozwolenia i to nie, nie, jak to się, nie szkodzi, nie?
Mhm.
Dla środowiska, nie?
Ja, ja tylko zastanawiam się.
Mówię, jest szereg dokumentów, które tworzą całość. I to jest w nadzorze budowlanym. I wtedy można by było sprawdzić, kto
Coś było robione, coś pamiętasz, co ty przy
Były, były.
wydał, jak ona
kruchy przyjechali, że jakiś
No.
wygląda.
silos robią.
Po kolei ustalić stan faktyczny, bo w tym
I później co wtedy
I to
momencie
gadaliśmy, że to jeszcze
właśnie
no nie ma...
dobrze nie.
jak...
Te zbiorniki, one być powinny bardzo szczelne, bo przecież rolnik, który buduje nawet
Tak.
Tak.
na, na gnojowice, na coś na obornik, to przecież te zbiorniki to po prostu są
Tak. Sprawdzają później
A,
super
szczelność, wszystko
ale,
szczelne, żeby tam
przecież.
ale,
nic nie kapnęło. A tutaj jakie odpady jakieś, nie wiem,
ale
Nie wiadomo.
I teraz
wie pan,
wybojni, to
budowę tych, budowę takich technologii określają ustawy.
ale
I można wtedy porównać, kto, czy to jest zgodne z obowiązującymi przepisami.
Tak, tak, nie, ale nie, ale chodzi, ale... A, ale...
Rozumiem, że na dzień dzisiejszy ten Polfer wstrzymał swoje działania, tak?
Ale no wie pan, to jest to wstrzymał. My tak samo byliśmy za, za, zawiesie, zawieszeni kurę w tym, no, w próżni, bo to...
Zagrywka.
Wasze działania, że to dzisiaj jest zblokowane, to jest tak ze względu na to, że odczucie społeczeństwa jest negatywne, dlatego inwestor się wstrzymał, czy parę tych pism coś zadziałało? Bo gdzie państwo się zwra- gdzie państwo się zwracaliście?
Wie pan,
Chyba te pisma, chyba takie, takie Paweł teraz to...
to wie pan, my w trójkę, my w trójkę jak tutaj i z Wieśkiem Waśkiem i później i z Pawłem, my tylko w trójkę zaczęliśmy pisać do gminy, to nie było odzewu. Jeżeli, i wtedy sołtys uruchomił, że zaczął zbierać petycje i pod tym były zaczęte pod, zbierane podpisy, dopiero co się
A sobie końcóweczki.
Ile państwo zebraliście tych podpisów na petycji?
ruszyło. A
Tam, o, tam dwieście parę będzie chyba.
Już pan mówił około trzystu nawet, tak?
No tam będzie. Nie.
A mieszkańców jest około tysiąca, czyli tak naprawdę trzydzieści procent miejscowości.
Bo ja, ja jak po wioskach gdzieś to też, bo to jak tak samo, czy to jest Bezleda, czy obca wioska, to w sołectwie, to, to oni tak samo są
No, jasne, dotyczy.
wie pan, część, część ludzi, część ludzi, ale nie.
mieszkańcami tej wspólnoty, nie można ich odrzucić.
W danym terminie w tymi, w tymi, w tymi kwestiami dotyczącymi technologii, która tu jest stosowana, i znaleźć te błędy, które dadzą podstawę uchylenia tej decyzji.
Ale wie pan, i ja, ja nie, ale ja nie, ale, ale ja nie mam problemu, ale pod jednym względem, nie, ale, ale, tak, tak.
Ale to nie ma problemu. Czyta się ustawę, pan robi taki audyt. Rozumie pan, ma pan tą, tą zgodę, w, ma pan tą dokumentację, dajmy na to, i pan robi audyt, czy to jest zgodne z obowiązującymi przepisami, punkt po punkcie. Ja mówię tylko, no to się, od tego trzeba zacząć.
Tak naprawdę, żeby ruszyła maszyna, gmina dała tą decyzję. Dlatego gmina tak dzisiaj broni się tego wszystkiego, bo może sprawy za, zaszły za daleko, nawet sama się nie spodziewała, ale dała tą decyzję.
Teraz się broni. Tak.
Dlatego wie pan, o, o, gmina będzie ostrożna w to wszystko.
Wie pan, wie pan, ja, ja.
Co odpisała gmina już po państwa interwencji?
No ja na przykład w pierwszej decyzji jak y, pisałam indywidualnie, tak, zażalenie, my y, sami jak napisaliśmy skargę, że to szkodzi naszemu, naszym interesom, dostaliśmy odpowiedzi zarówno ze starostwa, jak i z gminy, że wszystko jest zgodnie z prawem.
Mhm.
Więc y, do, w momencie dopiero jak y, radni i sołtys zebrali się do kupy, zaczęli pisać petycje i później już w zasadzie my cały czas z nimi byliśmy w kontakcie, tak, ale już sami indywidualnie nie występowaliśmy z, z żadnymi skargami, to nabrało jakiegoś obrotu,
Mhm.
Mhm.
bo my jako jednostka Dostaliśmy pismo, po prostu się tak, i wtedy, wtedy zaczęły się kontrole, bo i z gminy przyjeżdżali, chociaż postawili auto na parkingu i powiedzieli, że oni nie czują żadnego smrodu, bo akurat w tym momencie nie, nie czuli, tak, tego smrodu.
Kontrole się wtedy zaczęły, nie?
Ale oni odjechali, a za pięć minut był smród niesamowity. Zresztą y, jechał samochód z tymi smrodami, to w zasadzie cała droga i wszyscy czuli. W Bartoszycach było czuć.
Wszystko. W samochodach nam śmierdziało.
Czy macie Państwo...
No to tak jak z Bakutila, czasami jedzie samochód, jeszcze pan go nie widział, tylko
Mhm.
Chyba jeszcze gorzej nawet.
pan czuje. Fetor był tak silny, że i przez plandekę przeszedł.
Fetor to już był, jak wyjeżdżały te ciężarówki na pusto, odkryte.
Aha.
Ona po prostu długo stała, że tak powiem, odchylona.
Tak.
Mhm.
Odchylona, żeby po prostu wszystko to zleciało, bo to, to nie jest jak zboże, że pan zleci. To, to jest jakaś maś.
No jasne, jasne, to posklejane masz, tak, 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 tak.
Maś taka była po prostu. No.
Mhm.
Bo tak śmierdziało, nie można było obok samochodu być.
A wie pan, teraz, a tym bardziej, że chyba teraz jakoś chyba przepisy, ja nie jestem pewien, że kontrolne czy coś, że na przykład z wyprzedzeniem, że tego i tego dnia będzie u państwa kontrola. No to automatycznie oni mogą czy wyczyścić, czy coś w tym rodzaju zrobić porządek
Przygotować się.
Foliami to nakrywali.
Było przykrywane,
i nie ma no.
No dobrze, dobrze.
Albo
A czy
wapnowane.
przykryją, czy...
ktoś powiadamiał jakąś kontrolę, jakąś inspekcję weterynarii, żeby do sprawdzenia tych samochodów?
Nie, sanepid był poda- powiadamiany do
Do sanepidu, do weterynarii też.
Ale to jeżeli chodzi o budynek, a aha, bo to w nocy jechały,
weterynarii było.
No.
a w nocy...
Ja raz stanęłam przy drodze, tu przy bramie i chciałam sfotografować, tak?
Mhm.
Nie dało rady. Po prostu czekałam, kiedy to auto będzie wyjeżdżało już tam z, z bramy, z fermy i chciałam sfotografować. To, on, to było tak zrobione, że i przed autem, i za autem jechały auta, żebym ja nie mogła z, złapać tego auta.
Obstawa. Aha, aha.
A wie pan, no to, to jest ułamek sekundy, tak?
Tam w pismach jest, że oni nie mają narzędzi prawnych, żeby mogli pobrać próbki.
A powiedzcie Państwo, ile, ile takich, a, tak mniej więcej według Was, ile takich aut już w, w tym okresie rocznym mogło przyjechać?
O, o.
Ile dziennie, ile tygodniowo?
O ty...
Nie, nie, to nie było dziennie, to było tygodniowo, powiedzmy.
Tygodniowo po, z
Ale
Tygodniowo.
początku po jednym, po dwa, a później po cztery, cztery auta tygodniowo jeździły.
tygodniowo około, około trzech, ta.
Jurek mówi, że kiedyś o czwartej rano czy o trzeciej przywiózł w Weselniku swoich jest tam syna, nie?
Tak.
To mu tak zajechało, że to niesamowicie mówi.
Tak, tak.
Fetor był, jest tak, tak na dłuższą metę, jest tak,
Tak.
To aż przyszli na wymioty normalnie ciągnie.
że po prostu tak, na, na wymioty, albo po prostu głowa boli. Zaczyna głowa boleć.
Spadające się takie wymioty.
No chyba każdy tak.
Dlatego pracownicy też po prostu chodzili.
Pani jak A czy nikt z Państwa nie wpadł na pomysł, żeby powiadomić policję do sprawdzenia, czy inspekcji transportu?
A nie, to było. Było zawiadomienie, ja zawiadomiłem policję i policja spisała tylko protokół, podjechała tam, tam było, było zamykane, czy coś, czy ich ten, nie, nie, nie wiem, nie
Nie wpuścili.
Aha, na, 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 na samo miejsce inwestycji, tam, tak.
wpuścili i już no. Tak, na samej inwestycji, że tego, ale to wie pan, i nieraz jest my...
Nie, to nie wpuszczono policji na, na, na teren.
Tak, a ja nie jestem pewien, nie, ale yy, pod jednym względem to też jest, jak my nieraz i nawet i dzwoniliśmy gdzieś do instytucji, no to raptownie ten smród szedł.
A jak ktoś przyjechał godzina, dwie, wiatr się tylko trochę zmienił i nie było tego fetoru.
Nie, prawdopodobnie ja myślę, że to było przykrywane folią.
Przykrywane, bo tam w tych pismach jest, że w każdej, jak każda kontrol była, że wszystko
No pisze niby.
Przykrywane i po prostu i
było zabezpieczone folią i słomą.
A pamiętasz jeszcze, że te,
jak miała być kontrola, ktoś miał przyjechać ze starostwa czy z
A jak oni tylko to odkryli, to wtedy to
Hermy,
zakrywali i było
wszystko ruszało.
herme,
No.
że
hermetyzuje się.
Tak.
te w rogach wstawili słupki, słupki
Stogi z siana, te bele ustawili, żeby zatrzymywać smród.
No. Dziwne to.
Ale rozumiem, że, że, że żadna policja, czy inspekcja transportu, czy weterynarii nie zatrzymała żadnego samochodu tego typu.
Nie.
Nie.
Powstały decyzje i jak pani wójt podejmowała nawet decyzję, to każdy był w nieświadomości, myślał, że tu będzie zupełnie co innego,
Nie.
Dokładnie.
tak? A tutaj jest cichy interes, a, śmie- a tak naprawdę śmierdzący.
Wie, wie pan. Tak, ale...
Pierwsze, pierwsze smrody jak się zaczęły,
Jeżeli oni, jeżeli oni handlują tym.
jak jechałem, to mnie sami zatrzymali. Powiedzieli, że znaleźli padlinę dzika leżącą.
Tak?
Że oni, tak. Że, że znaczy, znaleźli przyczynę smrodu.
<laughs>
Ja mówię, tak?
A.
I oni powiedzieli, że znaleźli padlinę dzika, że wezmą koparką to zakopią i będzie po smrodach. Wiem.
To jest za duża presja na, na to, żeby, żeby takie tutaj odpady magazynować.
No.
Liczymy się, podejrzewamy, że chodzi tu o duże pieniądze, bo jeśli pan miałby
Oczywiście.
Żeby za tym nie szły pieniądze, to...
składować jakąś trawę, liście, to
To nikt z
Tak.
nikt panu, nikt panu, nikt
Olsztyna tego nie będzie wiózł, nie?
Tak, tak, tak.
panu tego nie zapłaci.
No.
Jakichś pieniędzy nie wiadomo jakich.
No, no ale ja mówię.
Natomiast jeśli są to odpady, gdzie, no gdzie pan wyrzuci? Pod Olsztynem gdzieś?
No tak, gdzie, nikt, nikt tego nie chce, nikt tego nie chce.
Nikt tego nie chce i nikt się nie zgodzi na to.
Go...
No to się rzuca na wieś, tak?
Tak.
No, no ale ja mówię to po Bożym Ciele, w poniedziałek, pół do siódmej, przed siódmą dzwonił. Może pan przyjechał, bo ja ich szybciej atakowałem cały czas. No to odpaliłem samochód, ubrałem, pojechałem. Ja mówię, nie samochód jest. No pojechał, no bo wiadomo, no. No były gałęzie, liście, no takie, no było to.
A, bo pan pojechał z,
No ale to on
Dobrze, ja mówię,
z, z...
zadzwonił wtedy, jak miał to, co, to, co powinien mieć.
to proszę mi następnym razem, jak będzie dostawa.
Przygotował się, rozumiem.
Tak, tak, przygotowali się wcześniej.
To, a on do mnie krótko, a my nie musimy, to jest prywatna firma. Dziękuję i na tym temat zakończony.
Nie, ale, ale słuchaj, do, dopóki nie, do, dopóki nie, nie było z tymi odpadami, nie wozili, normalnie na bramach nigdzie nie było yy, etykiet, na, napisów, że teren prywatny, wstęp wzbroniony.
To mi odpowiedział i koniec.
Żadnej nie było. Jak zaczęła ta się, to kontrolę, to wszystko automatycznie na każdej bramie na tym, że jest wstęp wzbroniony i jest prywatność.
Tak, jak się zaczęły się kontrole, to wtedy. I od razu były pozamykane bramy zawsze.
No. I pozamykane.
Gdzie pole idzie?
Na ich,
No i
No i no i.
na ich. Tu dookoła są ich pola.
Aha, bo oni są dużymi, oni są dużymi obszarnikami, tak?
to są to
A ile tam mają?
No, a tych obszarów.
jest około takich stu, ponad stu hektarów takiej ornej ziemi, gdzie można, gdzie można to wyrzucać.
Ornej tu mają.
No jest gdzie wyrzucać po prostu.
Aha, to później jeszcze ten fetor jeszcze idzie z pól.
Z tym, że, z tym, że prawdopodobnie to jest to, jest to szkodliwe dla, dla, gru, dla, dla gleby, ale jeśli, jeśli, jeśli nie odczeka jakiegoś tam pewnego okresu, nie sfermentuje, nie wiem, pół roku, rok czy coś w tym rodzaju.
O, w tamtym... Tak.
Ale ponieważ, ale ponieważ są te zbiorniki ograniczone, więc y, przerzuca się szybciutko, tylko, no, że tak powiem,
Oni jak jechało, jak jechało auto,
Tak, bo oni nie mieli gdzie tego składać.
no, dupa się rżnie, no.
W tamtym roku w sierpniu, jak zaczęli to wywozić, to przecież nie szło wytrzymać na polach. Tak samo jestem rolnikiem, mam sąsiednie pola, to musiałem z pola zjechać, bo się nie dało pracować.
No jak?
Taki smród.
No to jest, to, to jest taki siarkowodór, który po prostu...
W dwa tysiące szesnastym? A piętnastym.
piętnasty, piętnasty.
Przyszedł mi do głowy pomysł, bo na pewno będziemy tu walczyć z tym, co mamy z materiałem, ale prawdopodobieństwo jest, że za chwilę może coś tu ruszyć.
Obawiam się, że tutaj jest takie środowisko, że mimo, że ludzie czuli ten smród, tak, podpisywali się pod tą petycją, ale głośno, nie wszyscy, raz, a głośno ludzie boją się.
Ale nie wszyscy. Dużo osób odmawiało, że im nie
Tu
Ale, ale...
przeszkadza, nie?
jeszcze jest środowisko takie
To widzicie Państwo,
Ale nie, ale to jak, jak do nas część mówi z Bezledy i tego, dowiedziało się, że my szum i tylko nas się mówi, nie, a to róbcie coś, nie?
zamknięte, tak? Róbcie coś.
Automatycznie tamta, tamta część strony i...
ale wiecie, dlatego Państwo, dużo, dużo mieszkańców sobie nie zdaje sprawy, bo dziś to Państwo dotyka i to było, dziś to była kwestia jednego samochodu, ale jeżeli jest projekt na całe
Tak. To dzisiaj, a to dalej nie wiadomo.
I to...
województwo, bo wiecie Państwo, że teraz przeszedł projekt na całe województwo, w
Tak, tak.
Tak.
projekcie jest też zapis, że jeżeli inne województwa nie będą wydolne, to tak samo mo- może być to scedowane na te województwo, czyli przyjmujemy, dajmy z całej północnej, wschodniej Polski odpady.
Tak, tak.
No dlatego e, tutaj informacja społeczna no, powinna e, ruszyć, tak? Powinni mieszkańcy wiedzieć, że tu może być bomba zegarowa e, dla, dla wszystkich nieprzyjemna.
Ludzie będą się bali. To ja mogę Państwu zagwarantować, że są jednostki, yy, tak jak my
Ludzie, a część...
Ale teraz już może być ich mniej, Bożenko, bo, bo wcześniej jak nie dochodziły na, blo- tam na bloki smród nie dochodził, to ludzie nie reagowali.
mówimy o tym otwarcie. A teraz tak.
Dopiero jak do nich smród doszedł,
Oni, znaczy, bo oni z początku nie wiedzieli, bo myśleli, to o, oczyszczalni ścieków, kanalizacja zapchana, o.
To znaczy ludzie zareagują, jak zobaczą, że ktoś się ośmieli.
Nie. Ludzie za, zareagują w momencie, kiedy będzie śmierdziało, kiedy będzie za późno.
Zareagują. To znaczy,
Tak, jak już nie będzie.
Ja panu mówię otwarcie, że do nas przychodzili ludzie.
ma pani rację, wierzę w to, tylko trzeba przekroczyć jakąś barierę emocjonalną.
Nie pójdą ludzie, bo się boją.
Dopiero wtedy.
Pani wójt pochodzi, pani wójt mieszka tu w Bezledach.
Podpisy teraz...
Sąsiad, sąsiadka nie pójdzie, bo będzie bała się za, za yy, no, no, uciekło mi słowo, no mniejsza z tym.
Ja rozumiem panią.
W każdym bądź razie wielu ludzi nie pójdzie, bo będą się bali. W momencie, kiedy były podpisy zbierane, yy, chodziła dziewczyna, to wiele osób wypraszało ją z domu, bo nie czuje smrodu. A teraz jak jest się uspokoiło, to wszyscy uważają, że jest sprawa zamknięta. I dopóki nie będzie smrodu, ludzie nie ruszą się z Bezled.
Tak.
Ro, rola pana sołtysa,
Myślę, że teraz
Wszyscy zebranie zrobić ludziom i, i
uświ- uświ- uświadomić ludzi, ale uświadomić gminę, uświadomić powiedzmy no, władze gminy, że e, jeśli to przejdą te, te całe inwestycje, to gmina będzie miała problem.
Oddając sprawę do sądu, a sąd ma na zada- za zadanie sprawdzić obie strony, sprawdzić równo, sprawiedliwie, a nie na stronę, bo już wie pan, jeżeli już by dochodziło do sądu, to naprawdę ta sprawa by zakrajała, wie pan, no, no, daleko, ale trzeba się zwrócić, zbadać tą sprawę, wie pan. Niech sąd wznowi od początku tą sprawę, jak to wyglądało, bo jeżeli mamy sygnały, że pozostały popełnione błędy i o, oni, oni się sami boją, to jest jedna kwestia, a druga kwestia, no sąd może od razu stwierdzić, że było źle i wstrzymać to.
Na tym etapie, tak? Bo wiecie Państwo, my jesteśmy przed dzień, jesteśmy tak naprawdę, bo to jest bardzo ważne, my jesteśmy przed dzień rozbudowy tej inwestycji. Jeżeli my na tą chwilę nic nie zrobimy, jeżeli Państwo na tą chwilę nic nie zrobicie, to ten problem nie będzie malutki, ten pro- problem będzie ogromny.
Ja wiem, ja wiem.
Ten problem będzie ogromny.
To był największy truciciel, robił stawu wszystkiego.
No. Ale dali sobie, ale dali sobie, no ale by sobie dali sobie luz, a, ale
Gnojówkę lał wszędzie, a teraz ekolog się stał. No, no bo tak było, no bo to, no
No, no
widocznie,
to ja
dokładnie.
No on
widocznie ktoś...
znam.
był kierownikiem na tej fermie.
No ale największy truciciel, a później się ekologiem stał wielkim.
Bonisławski, jak była ferma, to był kierownikiem. Nie wiem, czy nie później nie był zastępcą dyrektora, ale
No wie pan, to, to jest tak jak punkt siedzenia, nie?
No później <laughs>
no.
Co widzimy?
I to jakaś siano kiszonka, to cholera go wie, a co dalej i niżej, to nikt nie wie.
To jest... Ile tych silosów tu jest?
Raz, dwa, trzy, cztery chyba do końca.
Cztery?
Ja tylko w tym pierwszym widziałem, jak tutaj to przywozili tutaj pierwszy raz. To było po Bożym Ciele, to tam było dziewiętnastego czy dwudziestego.
Aha, i to wszystko otwarte jest.
Tak, to jest to właśnie.
I niby miały być gałęzie, produkty zielone, tak?
Tak, jak oni, tak, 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 jak oni mnie wezwali, to były gałęzie, liście i takie opierdółki.
A jak pana wezwali.
Tak, jak poprosiłem o następną interwencję, to mi odpowiedzieli, że to jest prywatna posesja i on sobie mogą robić co chcą. Dziękuję, wstępu nie ma.
Aha.
I na tym się gadka zakończyła z nimi.
To tutaj ciężarówki, co panu mówił któryś z kierowców, że z półbojowni jest, tak?
Tak, tak, to, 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 to oni tu właśnie wszystko walili w te silosy.
W radiu.
To są w te silosy wszystko walone.
No inaczej sobie wyobrażałem to.
Gorzej? Czy lepiej?
Nie, myślałem, że to takie bardziej hermetyczne te silosy są jakoś, a to one...
Mm.
Kiedyś, panowie, tutaj kiszonka była robiona. Za P G R-u jak były krowy. Wie pan?
Razem.
Nie, to w ogóle nie tego przeznaczenia, to, to jest w ogóle jakaś farsa jest.
To ja bym nazwał rowy. <laughs>
No
Nie, no ta
No, no, no.
taki gos, nie, no gos,
kiszonkę tak się robiło.
Eee, e,
gos, gos, gospodarczy
No ja wiem,
Ciągnik jeździł
tak, ale nie...
nie, nie,
płyty,
po tym.
e, transzeje, transzeje.
tak.
W razie wojny Amerykanie to, to będzie te, tu uciekać teraz, chować się.
Tak. No ale mówię, tutaj zielonkę wrzucano, ciągniki jeździły.
Tak, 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 było, tak.
No jakby była zielonka, to zielonka.
Powstawała taka beztlenowa.
W tej chwili, no to, to, to do, do cholera, jakby to widać, jaka sprawa, no teraz, no.
Nie no, to zimą jak...
To jest wszystko dla zmylenia przeciwnika, po to wiecie panowie, no. A, a akurat tam, sąsiedzi tam to wszystko widać przecież, co oni mają. Ile to na skróty ma? dwieście metrów, trzysta? No nie ma tego.
Nie, nie ma.
A, tam, to, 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 to zabudowanie.
No, o, jak ten, o jak ten silos, ten, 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 co jest, to, to oni tutaj.
Mhm.
I jak się tu pali, to, to no to właśnie tu, to, to biuro ich.
Mhm.
Mamy zaraz zobaczyć. No ale fakt, fakt jakby nawet było tutaj, to na pewno lepiej niż tam.
Tu. A nie, no jeżeli chodzi o, o lokalizację.
No, jeśli chodzi o lokalizację, to
Jest, jest dalej i w otulinie, tak? No,
No tak, ale wymagałoby to inwestycji.
i blisko, blisko jest wysypisko śmieci.
no, no a to ludzie wiesz, no, no to...
Rowy tam gotowe.
Bo to jakby droga co z tamtej strony, bo tu przez las to nie pozwolą jeździć, wiadomo. To od wysypiska przecież. Musiałby droga.
E, zaraz, to jak to miejsce się nazywa?
Wysieka.
A to wysieka ta słynna, tak?